Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jakie są sekretne kody w telefonie POCO M siedem Pro. Na początku przechodzimy do aplikacji telefonu i pierwszym kodem, jaki wpiszemy, będzie kod, który pokaże nam numer I M E I oraz numer seryjny, seryjny telefonu. Gwiazdka hashtag zero sześć hashtag. Następny kod pokaże nam testowanie telefonu. Gwiazdka hashtag gwiazdka hashtag cztery sześć trzy sześć hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. Następny kod pokaże nam informację kalendarza. Gwiazdka hashtag gwiazdka hashtag dwa dwa pięć hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. Kolejny kod pokaże nam diagnostykę F C M. Gwiazdka hashtag gwiazdka hashtag cztery dwa sześć hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. I ostatni kod pokaże nam informację o ładowaniu oraz baterii telefonu. Gwiazdka hashtag gwiazdka hashtag sześć cztery osiem pięć hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!